Witaj. Mam na imię Monika. Jestem trenerem radykalnego wybaczania i dzisiaj poprowadzę Cię do świata Twojego wewnętrznego dziecka. Ta medytacja ma na celu pomóc Ci połączyć się z Twoim wewnętrznym dzieckiem i zaoferować empatię, uzdrowienie i zrozumienie tej części Ciebie, która mogła doświadczyć bólu lub traumy w dzieciństwie. Przed rozpoczęciem znajdź ciche i wygodne miejsce, w którym możesz usiąść lub położyć się wygodnie, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał przez kolejne kilkanaście minut. Ta medytacja pozwoli Ci na połączenie się ze swoim wewnętrznym dzieckiem i rozpoczęcie procesu uzdrowienia. Możesz powtarzać tę medytację tak często, jak to konieczne i włączyć to, czego się nauczysz, do swojej codziennej rutyny. Pamiętaj, że uzdrowienie to podróż i ważne jest, aby zachować cierpliwość i delikatność w stosunku do siebie. Pracując nad głębszym współczuciem, empatią dla siebie i dobrostanem emocjonalnym. Znajdź wygodną pozycję, siedząc lub leżąc, i zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów, wdychając przez nos i wypuszczając powietrze ustami. Pozwól ciału odpocząć z każdym oddechem. Wdech i wydech. Wdech Wydech. Skoncentruj się na oddechu. Wdech. Wydech. Wdech i wydech. Zauważ unoszenie się i opadanie klatki piersiowej i brzucha. Wdech. Wydech. Pozwól, aby wszelkie napięcia rozpłynęły się. Wdech. Wydech. Oddychaj głęboko i powoli. Wdech i wydech. Pozwól sobie na pełną obecność w tej chwili. Wdech i wydech. A teraz oddychaj naturalnie. Wyobraź sobie, że jesteś w spokojnym i bezpiecznym miejscu. Może to być plaża, las, ogród lub dowolne miejsce, w którym czujesz się swobodnie. Może to być Twoje ulubione miejsce z dzieciństwa.
Wizualizuj kolory, tekstury i dźwięki wokół siebie. Pozwól sobie w pełni zanurzyć się w tym spokojnym otoczeniu. Rozgość się. Odkrywając to spokojne miejsce, zauważ, że zbliża się do ciebie młodsza wersja ciebie. To jest twoje wewnętrzne dziecko. Część ciebie, która reprezentuje twoje przeszłe ja, pełne marzeń, emocji i doświadczeń. Zwróć uwagę na wygląd swojego wewnętrznego dziecka. Ile ma lat? Jak się porusza? Jakie ma ubranie? Może trzyma jakąś zabawkę w ręku albo jakiś inny przedmiot. Powitaj swoje wewnętrzne dziecko ciepłem i życzliwością. Obdarz je delikatnym uśmiechem. Poświęć chwilę na obserwację jego mowy ciała i ekspresji. Zapytaj teraz swoje wewnętrzne dziecko, jak się czuje i czego od ciebie potrzebuje. Czym chciałoby się z tobą podzielić? Słuchaj sercem. Pozwól swojemu wewnętrznemu dziecku wyrazić się całkowicie. Otwórz swoje serce i słuchaj cierpliwie.
Teraz przytul swoje wewnętrzne dziecko do swojego serca i powiedz do niego: jestem tutaj i zawsze Cię ochronię. Przepraszam Cię za to, co Cię spotkało. Nic z tych rzeczy nie było Twoją winą. Jesteś niewinnym dzieckiem i zasługujesz na bezwarunkową miłość. Jestem tu dla Ciebie. Kocham Cię. Ze mną jesteś bezpieczny. Poczuj, jak płynie miłość z Twojego serca do serca Twojego wewnętrznego dziecka. Łączycie się w blasku bezgranicznej miłości. A teraz spójrz w oczy swojego wewnętrznego dziecka i zapytaj, czy jest coś jeszcze, czego potrzebuje, aby czuć się bezpiecznie i kochane. Słuchaj sercem. Cokolwiek to jest, wyobraź sobie, że zapewniasz mu to z prawdziwą troską i miłością. Poświęć chwilę, aby wyrazić swoją miłość i wsparcie dla swojego wewnętrznego dziecka. Daj mu znać, że jesteś zaangażowana w bycie przy nim i że wspólnie będziecie pracować nad uzdrowieniem i wzrostem. Daj mu znać, że cenisz to połączenie i że jest ważną częścią ciebie.
A teraz przytul swoje dziecko jeszcze raz do swojego serca i wyobraź sobie, jak ono staje się częścią ciebie poprzez połączenie się waszych serc. Jesteście jednością, twoje wewnętrzne dziecko czuje się zaopiekowane, a ty wiesz, że już zawsze będziesz w stanie je ochronić i dać mu rodzicielską miłość, jakiej potrzebuje. Jesteś cudownym rodzicem dla swojego wewnętrznego dziecka. Poczuj miłość wewnętrznego dziecka, która rośnie w twoim sercu. Jesteście cudownie połączeni. Podziękuj swojemu wewnętrznemu dziecku za przyłączenie się do ciebie. Poczuj obopólną miłość wypełniającą was jednocześnie. Powoli skieruj swoją uwagę z powrotem na oddech. Skoncentruj się na wdechu i wydechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Oddychaj naturalnie i miarowo. Wracając do chwili obecnej, delikatnie poruszaj palcami rąk i nóg.
Poczuj podłoże, na którym siedzisz lub leżysz. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, otwórz oczy. Poświęć chwilę na zastanowienie się nad doświadczeniami, które przeżyłeś podczas tej podróży. Czego doświadczyłeś? Czego dowiedziałeś się o swoim wewnętrznym dziecku? Co możesz zrobić, aby nadal uzdrawiać i pielęgnować to połączenie w swoim codziennym życiu? Dziękuję Ci za tą cudowną podróż. Życzę Ci cudownego dnia lub wieczoru. Namaste. Monika.